Toccato il piede d'appoggio del polacco e pertanto lo abbia. Gol! 2-1 per particolarmente angolato, ma Tacconi è sbilanciato dalla parte opposta.
Co o tym, co zdarzyło się 28 września 1983 roku, wie człowiek, który urodził się rok później? No właśnie, co wie?
No teoretycznie niewiele, ale sporo, bo opowiadałeś mi, ty tam byłeś.
Prowadziliśmy, prawie wygraliśmy. Gdyby nie Zbigniew Boniek, który strzelił nam tę trzecią bramkę na 2-3, gdyby nie Michel Platini, który jednak pojawił się na placu w trakcie, gdyby nie Rossi, Paolo Rossi, król strzelców mundialu z 1982 roku, to pewnie byśmy ten mecz mogli wygrać, ale nie to było ważne. Ważne były trybuny z Lechem Wałęsą, ważne było solidarność, solidarność. To był element dopingu w tamtym czasie. I teraz Juve znowu na PGE Arenie.
Inny Juventus, inna Lechia, o tej dzisiejszej Lechii, o tym dzisiejszym Juventusie, a także o tym, co wydarzyło się przed 32 laty, porozmawiamy na antenie Radia Gdańsk od samego rana.
Forza Juve. Chlebka. Chleb draj, no to przecież będzie chleb dla psa. Się ośmieszasz, tak? Chleb jakiś kurwa, to byś.